Witam widzowie, kolejny odcinek z serii z Minecrafta. Dzisiaj ch- chcę trochę pozwiedzać świat. Dodałem kolejnego takiego jedynego moda, który mi trochę ułatwi. A więc tak, idę sobie, idę eksplorować świat, bo jestem ciekawy, czy coś tutaj jest. Zapomniałem dodać jeszcze innego moda, ale nieważne. Ja idę szukać wioski w sumie. Więc w takim razie, jak już mówię, idziemy szukać wioski. W ogóle idę z tą samą trasą, co w pierwszym odcinku. Tam widzę, że są z powrotem takie, tak jak Minecraft to nazywa, doliny, czy coś takiego. Tak w ogóle to, to by się mi przydało trochę jakiś, nie wiem, jakiś ogólnie żelaza, materiałów, diamentów, co na pew-, co pewne. Tu jest kopalnia i to jakaś ogromna. Chwila, chwila. Wow. O. Powoli, żeby nie spaść. Tu jest lawa. Okej. Okay. Dobra, ja sobie to zapiszę. Um, ko kopalnia. Dobra, idę dalej, bo tutaj się nic nie dzieje. Co to jest? A więc tak, spaceruję już tak od dłuższego czasu, nic nie mogę znaleźć. Chwila. Wioska. Dobra, idę do wioski. Szybko. Kowal, błagam kowal, błagam kowal, błagam kowal. Nie wiem, czy jest kowal, czy nie ma. Ja bym bardzo chciał. Na mapie nie jestem w stanie za bardzo zauważyć. Błagam kowal, błagam kowal. Nie ma kowala? Nie, no błagam was. No nie, no nie mówcie, że nie ma kowala. Ej, nie ma. Nie wierzę. Tyle idę i nie ma takiej podstawy jak kowal. Naprawdę? A gdzie jest golem? Gdzieś tam. Chyba idę do golema. Witam, golem. Chodź.
Golem. Widzisz? Widzisz mnie? Jest. Ile żelaza? Nie wiem, chyba trzy, cztery. Trochę słabo. Ej, nie ma nic w tej wiosce? Idę sobie w, w ogóle tak duż, trochę duż, dłużej mam drogą i patrzcie, ile kwiatów. Co jest grane? Ile? I tam jeszcze gdzieś są. Dobra. Nie wiem. Chwila. Tutaj w ogóle są jeszcze gdzieś jakieś tereny. Dobra. Kompletnie nie wiem, gdzie ja jestem. Jak ja daleko zaszedłem. Do, dobre. Do mojego domu. Tam. Chwila, zatrzymałem się tu, bo tutaj świecą coś na niebiesko, coś świeci. Co to się, co, co to się stało? Czemu to się jakieś rzeczy na niebiesko świecą? O, zwierzę już. To kwiaty w nocy się tak świecą. Slime! Dobra. Szybko, szybko. Będę miał trochę slime'a. Dobra. Witam pana. A ty co mnie tak bijesz? Nie będziesz mnie bił. Bić mnie nie będziesz. Nie będziesz mógł. Patrz. Patrz, ci jakiś slime uparty. Nie chcę dać mi szlamu. Nie chcę. No po prostu nie chcę. Czemu tak bezsensownie w ogóle walę mieczem i gadam? Dobra, jednak już nie przerywam nagrania, bo dosłownie tutaj już jest mój słup. Owca. A mnie wystraszyłaś. Dobra, idę dalej. Nie ma co. Nie no, zombiaki się pojawiły. Jeszcze nie mam co jeść. Szybko. Łóżko. Nie, przy moim łóżku akurat szkielet. Jest. Dwa szkielety. No co jest? Zombie. Nie, creeper, no. Nie wierzę. Nie, nie. Nie, no ja nie mam co zrobić. Nie. Dobra, szybko.
Powiedzcie, czy mam teraz tutaj na sobie swoje itemy dalej. Bo sobie nie włączyłem niestety. Po prostu inaczej bym tak chyba nie przetrwał. Sorry. Dobra. W końcu sobie mogę z tego zrobić chl- chleb. A z chleba będzie dużo jedzenia. Bardzo dużo. No dobra, mam trzydzieści chleba. A bym chciał też na przykład pi... Pis... Piston, jak to jest po polsku? Tłok. To. Lepki tłok. Potrzebuję tłoka i to. Jak zrobić tłok? Dobra, kobel, kobel mam, czyli kamień. Deski mam, żelazo mam, tylko redstone. Redstone to sobie za chwilę wezmę, znajdę. Czy jest gdzieś łuk? Przepraszam, czy jest gdzieś łuk? Jest gdzieś pająk może? Nie ma nigdzie żadnego pająka? Ej, no nie ma pająka? Nie wierzę, no wszystko jest, tylko nie pająk. Oczywiście, a nie. Chwila. Tu? Tu jest pająk? Tak, tam jest pająk. Ej, wy... Jakby on mi wydopił nić, to by było super. Ja chcę sobie łuk zrobić. Żeby być już gotowy na walkę. Nie z Witherem, tylko ze smokiem oczywiście. Choć, chociaż z Witherem może. Raczej chyba nie. Nie wiem, jeszcze zobaczę. Przecież ta seria pewnie długo będzie trwała, bo przecież tak smoka sobie od tak nie zabije raczej. Dobra, łuk. Mam dwie strzały. Wiem, bardzo dużo. Naprawdę, dwie strzały. Gdzieś tutaj była strzała. Tutaj leży strzała. I pokazuję. Strzała. Mam teraz trzy strzały. Co mi w sumie dadzą trzy strzały? No nic. Ale ty mi możesz dać jedzenie.
Mm. Dobra. Idę na szybko zobaczyć, co jest po tej stronie. Nie wiem, co jest. A zostawmy sobie to na kolejny odcinek. A na razie ten odcinek muszę kończyć. A więc do, wi- a więc w takim razie do widzenia, widzowie. Widzimy się już w kolejnym odcinku za niedługo. Więc do widzenia.